Elijah Peterson jechał powoli, zawsze tak teraz robił. Były czasy, gdy jeździł jak człowiek, który miał dokądś jechać, kogoś spotkać, coś zarobić, ale te dni wyschły jak koryto rzeki za nim. Nie był już strażnikiem prawa, nie był myśliwym i nie był już niczyim mężem. Tylko mężczyzną o szerokich ramionach, rękach naznaczonych odciskami i oczach przygaszonych żalem, który dawno temu nauczył się przestać płakać. Lucy zatrzymała się, zanim w ogóle pociągnął wodze. Jej uszy spłaszczyły się, nozdrza rozszerzyły. Elijah zsunął się z siodła, buty chrzęściły na żwirze i suchej trawie. Powietrze pachniało źle, zbyt spokojnie, zbyt spalone. Poruszał się powoli, przecierając się przez wysoką szałwię i wtedy to zobaczył. Koła wozu rozbite jak żebra, płótno podarte i łopoczące jak skóra ducha. Ciała były ułożone w niedbałym chaosie przemocy. Cisza mówiła mu wszystko. Poruszał się bez pośpiechu, ale nie bez ostrożności. I właśnie wtedy, schowana za spalonymi pozostałościami koła wozu, usłyszał to, najcichszy dźwięk, oddech, który prawie nie był oddechem. Kobieta, żywa. Leżała zwinięta pod podbitym futrem płaszczem, twarz pokryta popiołem i krwią, włosy splątane jak burzowe chmury. Pochylił się, pozwolił dłoni zawisać blisko jej twarzy i poczuł to, szept ciepła, kruchy jak skrzydło ćmy. Była starsza, niż się spodziewał. Nie dziewczyną z wozu szkółki niedzielnej, ale kobietą ukształtowaną przez czas. Jej suknia była piękna, teraz podarta, koronka przy kołnierzu wciąż uparcie trzymająca się wdzięku. Jedna rękawiczka pozostała na jej prawej dłoni, perłowe guziki słabo błyszczące w świetle. Wsunął ramiona pod nią, zaskoczony jak mało waży, jakby strata już zabrała większość z niej. Jego chatka stała 5 mil na zachód, wtulona w ramię niewielkiego wzgórza, ukryta pod topolami i ciszą. Zbudował ją 3 lata temu własnymi rękami po tym, jak choroba zabrała Mary. Położył ją delikatnie na prycji. Jej oddech wciąż słaby, ale stabilny. Przyniósł wodę, przejechał czystą szmatką po jej ranach, potem owinął jej palce nasączoną olejem lnianą tkaniną. Noc opadła gęsto wokół nich. Elijah siedział przy niej, plecami do ściany. Nie spał, tylko patrzył na unoszenie i opadanie jej piersi. Upewniał się, że zostaje. Następny poranek nadszedł powoli, spowity mgłą. Poruszyła się, oczy otwierające się szeroko z zakłopotaniem. Nie próbuj, powiedział cicho. Jesteś bezpieczna.
Zamrugała, próbując się skupić. Jej wzrok miotał się po pokoju. Przyniósł jej blaszany kubek wody. Piła obiema drżącymi rękami. Masz imię? Zapytał po jakimś czasie. Spojrzała w dół na swoją rękawiczkę. Długa pauza. Potem cicho. Moje imię? Nie pamiętam. To było kłamstwo. Czuł to w sposobie, w jaki jej szczęka zacisnęła się, ale nie naciskał. To chyba poczekamy, aż zapamiętasz. Przez 2 dni mówiła niewiele więcej. Głównie spała. Jadła małe łyżeczki rosołu. Elijah pracował na zewnątrz, rąbiąc drewno, karmiąc zwierzęta. Zaczęła zauważać sposób, w jaki się poruszał, powoli, celowo, bez marnotrawstwa. Nie zimno, nie dystansowo, po prostu cicho, jak człowiek, który dawno temu nauczył się, że świat najlepiej słucha, gdy się do niego mówi łagodnie. Trzeciego ranka była wystarczająco silna, by podejść do drzwi. Znalazł ją tam, owiniętą w jego stary płaszcz, wpatrującą się w prerię. Przeziębniesz się, powiedział. Musiałam zobaczyć niebo, wyszeptała. Wiedzieć, że świat wciąż się obraca. Obraca się, powiedział, czy go o to prosimy, czy nie. Spojrzała na niego wtedy po raz pierwszy w pełni. Jej oczy miały kolor, którego nie potrafił nazwać. Może światło burzy. Nie powinnam żyć. Może, ale żyjesz. Odwróciła się z powrotem w stronę wzgórz. Nie wiem, kim teraz jestem. Stanął obok niej, obserwując wiatr poruszający wysoką trawą. To się nie spiesz, niech przyjdzie, gdy będzie gotowe. Poranne światło słoneczne wlewało się przez okno złotymi pasami. Elijah był już przy piecu, mieszając coś w blaszanym garnku. Zamrugała, patrząc na sufit, zakłopotanie pływające za jej oczami. Wszystko w porządku, powiedział Elijah. To moje miejsce. Byłaś jedyną, która została. Przy widoku wozu pojawił się błysk na jej twarzy, potem pęknięcie w spokoju. Usiadła zbyt szybko, sapnęła i ścisnęła swój bok. Spokojnie, przeszłaś przez piekło, potrzebujesz odpoczynku bardziej niż odpowiedzi. Jak długo? 3 noce. Byłaś w śpiączce i wychodziłaś. Jej palce sięgnęły po brzeg koca. Koronka na jej nadgarstku przypalona, ale wciąż nienaruszona. Zaopiekowałeś się mną. Zrobiłem, co mogłem. Dlaczego?
Zamieszał garnek ponownie powoli. Bo ktoś powinien był. Podszedł, zaoferował jej blaszaną miskę. Zawahała się, zanim ją wzięła. Zupa była prosta, ziemniaki i dzika cebula, ale jadła z cichą wdzięcznością. Masz imię? Przełknęła powoli. Jej oczy utrzymały jego. Żadne, którego chciałabym użyć. Kiwnął głową, nie naciskał. Ty? Elijah, Elijah Peterson. Próbowała wstać, jej kolana się zachwiały. Był przy jej boku w mgnieniu oka, ręce stabilizujące ją. Pozwoliła mu tylko przez chwilę, potem się cofnęła. Duma migotała w jej kręgosłupie jak stal. Potrzebuję powietrza, mruknęła. Otworzył drzwi i odsunął się na bok. Preria rozciągała się przed nimi we wszystkich kierunkach. Przyjęła to jak pierwszy oddech. Zabili wszystkich, prawda? Tak. Nie płakała, nie drżała. Pochowałeś ich? Oznaczyłem ich najlepiej jak mogłem. Burza przyszła, zanim mogłem skończyć. Nie jesteś stąd, powiedział po chwili. Skąd więc? Z daleka. Akcent mówi wschód, suknia mówi coś innego. Mówisz jak człowiek, który kiedyś dbał i przestał próbować. Nie uśmiechnął się, ale coś jak uznanie przeszło między nimi. Kiedyś byłem czyimś mężem. Mary odeszła. Nigdy tak naprawdę nie opuściłem chatki P. O tym. Jechałam do miejsca, do którego nie chciałam jechać, powiedziała. Ten wóz nigdy nie miał mnie zawieść nigdzie, czego już nie straciłam. Uciekasz, spojrzała mu w oczy. Czy nie wszyscy? Ja już nie uciekam. Po prostu czekam, aż świat się uspokoi. Odwróciła się w stronę chatki. Chciałabym zostać na chwilę, niedługo, tylko dopóki nie zapamiętam, jak oddychać. Jego odpowiedź była prosta. Możesz. Tej nocy pomagała obierać ziemniaki. Kiedy skończyła, oparła się na krześle i wydechała jak ktoś, kto właśnie wszedł na wzgórze. Nalał jej herbaty bez pytania. Masz męża? Miałam. Umarł. Nie wyjaśniła. Nie pytał. Przed snem zatrzymała się przy drzwiach małego pokoju bocznego. Nie zadajesz wielu pytań. Nie wierzę w zdobywanie zaufania hałasem. Skinęła głową potem po pauzie. Dziękuję, Elijah. Dobranoc pani.
Dni zaczęły się rozciągać jak nić pociągnięta między palcami. Cicho, powoli, celowo. Wpadli w rytm bez próbowania. On rąbał drewno, ona zbierała podpałkę. On polował. Ona obierała je drżącymi rękami, stając się bardziej stabilną z każdym dniem. Nikt nie nazywał tego leczeniem. Nikt nie mówił słowa pokój. To był po prostu ruch. A ruch w żalu był zbawieniem. Pewnego ranka zajęła się wyrabianiem ciasta. Elijah przyniósł mąkę z miasta tydzień wcześniej. Wrócił tego popołudnia do zapachu chleba ogrzewającego chatkę. Zatrzymał się przy drzwiach przed wejściem, oczy zamknięte, wdychając to. Coś w nim zadrżało. Kiedy wszedł do środka, znalazł ją plecami do niego, nucącą coś starego i bezsłownego. Odcięła mu kawałek chleba, podała i znów się odwróciła. Jadł w ciszy, powoli. Był niedoskonały, przypalony na brzegach, ale smakował jak przynależność. Jedli tego wieczoru przy świetle lampy. On przemówił pierwszy. Jest dobry. Spojrzała na niego, a potem w dół na swoje ręce. Nie byłam pewna, czy pamiętam jak. Wróci. Może nie wszystko, ale wystarczająco. Następny tydzień przyniósł burzę. Stała przy kominku, gdy zagrzmiał grzmot. Poruszył się w jej stronę bez dźwięku, wziął wełniany szal z wieszaka i narzucił na jej ramiona. Wyszeptała wtedy coś, nie do niego, nawet nie do siebie naprawdę. W innym życiu. Myślę, że mieszkałam blisko morza. Nie pytał którego, ani czy za nim tęskniła. Nigdy nie widziałem morza. Najbliżej byłem rzeki, która płynęła zbyt szybko, by ją przekroczyć. Po raz pierwszy coś bliskiego uśmiechowi zakręciło się w kąciku jej ust. Tygodnie później znalazła fortepian w mieście. Elijah zapłacił bez targowania się. Kiedy wtoczył go do chatki, wpatrywała się w niego, jakby wtoczył kawałek jej. Następnej nocy wszedł z rąbania i usłyszał nuty dryfujące przez drzwi. Miękkie, niepewne, jeszcze nieodważne. Elijah oparł się o ścianę i pozwolił temu przepływać przez niego. To nie była tylko muzyka. To była pamięć oferowana jak wyciągnięta ręka przez dystans. Ich dni zaczęły się zapełniać. Zaczęła szyć zasłony. On rzeźbił nowe uchwyty do szuflad. Wniosła kwiaty i ustawiła je w słoikach. Zbudował jej ławkę do fortepianu. Pewnego ranka czytała na głos z książki francuskiej poezji. Nie rozumiał ani słowa, ale i tak słuchał. Nie wiem, co powiedziałaś, ale myślę, że to coś znaczyło. Znaczyło, powiedziała.
Tej nocy zostawiła swoją rękawiczkę na stole. Tylko jedną. Poprosił ją o spacer następnego wieczoru, tylko na grzbiet za stodołą. Na szczycie zatrzymali się. Niebo rozciągało się szeroko, chmury rozmazane w pomarańczowym i lawendowym. Ta ziemia wydaje się nigdy nie kończyć, powiedziała. Nie kończy się, nie naprawdę. Jak żyjesz z tym? Nie żyjesz. Pozwalasz temu żyć z tobą. Kiedy wrócili, sięgnęła po drzwi, potem zatrzymała się. Dlaczego kupiłeś fortepian? Zawahał się. Widziałem twoje ręce tego pierwszego dnia. Sposób, w jaki nimi poruszałaś, gdy myślałaś, że nikt nie patrzy. Były stworzone, by dotykać czegoś, co pamięta. Jej oddech zamarł. Tej nocy śniła znowu, ale nie o krwi, nie o dymie. Kiedy się obudziła, jej oczy znalazły jego sylwetkę w fotelu na biegunach przy oknie. Elijah. Zawahała się. Kiedyś nazywano mnie Evelyn. Spojrzał w górę, spotkał jej wzrok. Kiedyś. Nie wiem, czym teraz jestem. Kiwnął głową powoli. To odkryjemy razem. Poranek nadszedł srebrny i zimny. Tego dnia planowała pojechać do miasta po mąkę i nici. Nie jeździła sama wcześniej. Jesteś pewna, że jesteś gotowa? Muszę spróbować, powiedziała. Chcę poczuć się normalnie choć przez kilka godzin. Kiwnął głową powoli. Jeśli coś cię niepokoi, zostaw to i wróć. To było blisko tyłu, blisko puszki ze spinkami do włosów, że to usłyszała. Głos nieznajomy, ale ostry pamięcią. Mój Boże, czy to... Odwróciła się. Mężczyzna stał przy ladzie. Jego oczy przyklejone do niej z nagłą intensywnością. Jego ubrania były zakurzone, ale dobre. Jego oczy rozszerzyły się. Baronowo, to pani. Myśleliśmy, że nie żyje. Pani wuj wysyłał listy wszędzie. Nie jestem już tą kobietą, powiedziała, głos niski i twardy. Ale co pani tutaj robi? Ubrana jak pokojówka. Jestem nikim, powiedziała. I radzę, żeby mnie pan zostawił w spokoju. Odwróciła się i wyszła.
Elijah wiedział, że coś się zmieniło w momencie, gdy wróciła. Jej chód był napięty, precyzyjny, jej twarz nieczytelna. Nie mówił, gdy rozsiodłała konia. Stała przy kominku plecami do niego, wpatrując się w węgle. Ktoś mnie rozpoznał. Jak cię nazwał? Baronową. Moje pełne imię to Evelyn Darmoy, córka zmarłego lorda Adriena Darmoy, dziedziczka linii Marsylii. Ciężar prawdy osiadł w pokoju. Miałam wyjść za mąż za mężczyznę wybranego przez mojego wuja. Nie kochałam go. Jemu było wszystko jedno. Byłam walutą. To wszystko, czym jesteśmy w domach takich jak mój. Uciekłam. Kupiłam swój przejazd pod innym nazwiskiem. Ten wóz miał mnie zawieźć wystarczająco daleko, żeby nikt nigdy więcej mnie tak nie nazywał. Odwróciła się wtedy, oczy zacięte i kruche. Nigdy nie chciałam cię okłamywać. Nie okłamałaś. Nigdy nie powiedziałam ci prawdy. Przetrwałaś, to nie to samo. Obserwowała go przez długą chwilę. Nie jesteś zaskoczony. Nie jestem typem człowieka, któremu ludzie kłamią, bo myślą, że zrozumie. Jestem typem, któremu kłamią, bo myślą, że im wybaczy, gdy w końcu nie mogą. Ogień zatrzasł się za nią. Podeszła bliżej. I wybaczasz? Spojrzał na nią pełen czegoś ogromnego i bolesnego. Nie ma nic do wybaczenia. Widziałem cię, zanim powiedziałaś słowo. Potrząsnęła głową ledwo. Widziałeś kobietę, którą chciałeś naprawić? Widziałem kobietę, która nie potrzebowała naprawiania, tylko miejsca, by przestać uciekać. Jej oczy zabłysły wtedy. Nie wiem, kim jestem bez tego imienia, ale też nie mogę go już dłużej nosić. Nie musisz. Kim jestem? Jesteś kobietą, która gra na fortepianie całą duszą, która przypala chleb, ale próbuje znowu, która śpi z jedną ręką w pięści, a drugą w modlitwie. To jest to, kim jesteś. Jej oddech się załamał. Weszła w niego, ręce drżące. Czy myślisz, że mogłabym tu zostać? Po prostu jako Evelyn. Wyciągnął rękę powoli. Odgarnął kosmyk włosów za jej ucho. Już zostałaś. Tej nocy nie spała w pokoju bocznym. Stanęła przy jego łóżku niepewna. Nie proszę o więcej niż odpoczynek, wyszeptała. Nie jesteś mi nic winna. Wsunęła się pod kołdrę. Leżeli twarzami do sufitu. Żadne nie dotykało drugiego. Ich bliskość nie była zbudowana z głodu, ale ze schronienia. Kiedy odpłynęła, wyszeptał: jesteś bezpieczna. I w ciemności w końcu w to uwierzyła.
Następnego ranka Evelyn wstała przed nim. Poruszała się cicho przez kuchnię. Kiedy Elijah się poruszył i usiadł, już czekała przy stole. Nie chcę się ukrywać, powiedziała. To się nie ukrywaj. Świat wciąż może mnie znaleźć, mój wuj może wysłać innych. To myślę, że będą musieli przejść przeze mnie. To nie jest mała obietnica. Nie jest złożona na mało. Tego popołudnia zabrał ją do topoli blisko krawędzi posiadłości. Dlaczego tutaj? Bo tu pochowałem pierścionek Mary. Pomyślałem, że jeśli kiedykolwiek znowu pokocham kogoś, przyprowadzę ją tutaj i powiem jej prawdę. A jaka ona jest? Że myślałem, że skończyłem żyć. Że myślałem, że widziałem już każdy rodzaj miłości. Ale potem przyszłaś z popiołem na policzkach i ciszą jak zbroją i nauczyłaś mnie, że wciąż jest więcej. Jej oddech zamarł, przycisnęła rękę do jego piersi. Powiedz to jeszcze raz. Wciąż jest więcej. Oparła się o niego, czołem o jego ramię. Myślę, że się w tobie zakochałam, Elijah Peterson. Wiem, że ja jestem Evelyn Darmoy. Niebo tego ranka było tak niebieskie, że wydawało się namalowane. Minął rok. Evelyn stała przy pompie wodnej, rękawy podwinięte. Jej palce obracały uchwyt z łatwym rytmem. Teraz to był pokój. Elijah przyszedł ze stodoły, niosąc wiązkę drewna cedrowego. Zatrzymał się, gdy się do niej zbliżył. Znowu na mnie patrzysz, powiedziała. Nigdy tak naprawdę nie przestałem, odpowiedział. Po śniadaniu wziął jej rękę i zaprowadził na grzbiet. Ich grzbiet. Na szczycie czekała topola. Pod nią leżał mały kamień gładki i nieoznaczony. Kiedyś wyrzeźbisz w nim coś? Zapytała. Myślałem o tym, ale czasami rzeczy nie potrzebują mówienia. Czasami prawda po prostu tam żyje, cicha jak cokolwiek. Wciąż tam byli, gdy zobaczyli konia. Przybył ze wschodu, jego jeździec pochylony w szybkim tempie. Elijah się napiął. Obserwował sposób, w jaki mężczyzna poruszał się w siodle, zbyt pośpieszny, zbyt wyćwiczony. Evelyn wstała powoli. Znasz go? Nie, powiedziała, ale coś w jej oczach już się wycofywało.
Jeździec zwolnił, gdy zbliżył się do chatki, zsiadając z niedbałą łatwością. Stał trochę zbyt prosto, nosił rewolwer, który błyszczał zbyt jasno. Jego wzrok znalazł ich na szczycie grzbietu. Uśmiechnął się małym i wyćwiczonym uśmiechem. Evelyn, zawołał. Nic nie powiedziała. Elijah Peterson, potężnie piękne miejsce zbudowałeś tutaj. Elijah stanął lekko przed nią. Co? Chcesz? Mój interes to rodzina. Nazwisko Darmoy sięga daleko. Są ludzie z powrotem na wschodzie wciąż oczekujący jej powrotu. Ważni ludzie. W końcu jest baronową. Nic nie jestem winna, powiedziała Evelyn, wychodząc teraz do przodu. Zrezygnowałam z tego nazwiska, gdy wyjechałam. Myślą, że zostałaś porwana albo zaczarowana, albo gorzej, ale mylili się. Po prostu się ukrywasz. Evelyn potrząsnęła głową. Nie. Ukrywałam się. Już nie. Mężczyzna zrobił powolny krok bliżej. Elijah się nie poruszył. Nie przyjdziesz po nią, powiedział Elijah. Nie teraz, nie nigdy. Mężczyzna spojrzał na swój rewolwer. Zamierzasz mnie powstrzymać? Elijah nie odpowiedział. Nie musiał. Evelyn stanęła obok niego, nie za nim. Nie idzie, powiedział Elijah ponownie. Wybrała swoje życie. Możesz wrócić i im to powiedzieć, albo możesz zostać i dowiedzieć się, co znaczy grozić komuś, kto nie ma już nic do stracenia. Mężczyzna rozważał go, twarz nieczytelna. Potem spojrzał znowu na Evelyn. Marnujesz swój tytuł, swoje dziedzictwo. Żyję, odpowiedziała. To więcej niż kiedykolwiek robiłam pod tym nazwiskiem. Szczęka mężczyzny zacisnęła się, ale coś w jej głosie do niego dotarło. Odwrócił wzrok, splunął w ziemię i bez kolejnego słowa odwrócił się i wsiadł na konia. Odjechał, skąd przybył. Kiedy zniknął, Evelyn wydechała. To nie była ulga. To było uwolnienie. Z powrotem w chatce usiadła przy fortepianie. Elijah zrobił herbatę bez pytania. Wszystko w porządku? Myślę, że tak, ale muszę coś zrobić. Poszła na tył chatki, otworzyła skrzynię, w której przechowywała swoją przeszłość. Spod złożonych pościeli wyciągnęła złoty pierścionek osadzony bladoniebieskim kamieniem. Poszła z nim do topoli. Elijah podążył bez pytań. Uklękła, wykopała płytką dziurę rękami i umieściła tam pierścionek, składając nad nim ziemię powoli. Potem wstała.
Ta część mnie jest teraz pochowana. Nie chcę jej z powrotem. Nie mówił. Po prostu wyszedł do przodu i wziął jej rękę. Tej nocy gwiazdy przyszły wcześnie. Evelyn stała na werandzie, wpatrując się w nie. Kiedyś myślałam, że niebo jest zbyt duże, powiedziała, że się w nim zgubię. Przyszedł stanąć obok niej. A teraz? Myślę, że znalazłam kogoś, z kim je utrzymać. Dotknął jej ręki delikatnie. Nigdy nie myślałem, że znowu pokocham. Nigdy nie myślałem, że będę chciał. Ale ty, Evelyn, nie ocaliłaś mnie hałasem, ocaliłaś mnie zostaniem. Odwróciła się do niego, oczy pełne. Elijah, wyszeptała, poślub mnie. Spojrzał na nią, niezaskoczony, niepewny. Tak, powiedział, poślubiłbym cię 1000 razy w 1000 życiach. I w cichą preryjną noc, pod niebem wystarczająco szerokim na drugie szanse, pocałowali się, nie jako baronowa i wdowiec, nie jako ocaleni, ale jako dwie dusze, które wybrały się nawzajem poza tytułem, poza tragedią, poza hałasem świata. Pobrali się tydzień później pod topolą, z tylko wiatrem i ptakami, jako świadkami. Miała na sobie sukienkę, którą sama uszyła. Miał czystą koszulę i buty swojego ojca. Nie mówili przysięgi. Nie potrzebowali ich. Cała ich historia już była przysięgą. Po ceremonii siedzieli na werandzie, ręce splecione, obserwując słońce topiące się w ziemi. Myślisz, że przeszłość kiedyś wróci? Zapytała. Może, powiedział Elijah, ale jeśli wróci, nie znajdzie nas czekających. Nie, powiedziała. Znajdzie nas żyjących. I gdy gwiazdy wróciły, mrugając otwarte jedna po drugiej, ziemia wokół nich wydawała się pochylać, ciepła i rozległa, jakby otwierała ramiona na dwie dusze, które odważyły się nie tylko przetrwać, ale zostać, kochać i zacząć.